Choć pierwsza wojna światowa kojarzy się głównie z cierpieniem, związanym między innymi z niezaliczonymi kartkówkami z historii, okazuje się, że przyniosła też coś pozytywnego. Dzięki niej doszło do pewnych zmian i wynaleziono wiele przedmiotów używanych do dziś. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu wynalazków, które zawdzięczamy pierwszej wojnie światowej. Numer dziesięć. Będący ikoną mody płaszcz typu trench pierwotnie został stworzony dla brytyjskiej armii przez Thomasa Burberry'ego, sukiennika, który wynalazł gabardynę. To właśnie z niej szyte były pierwsze nieprzemakalne i wiatroodporne płaszcze, początkowo sięgające żołnierzom do kostek. Dopiero w latach czterdziestych trench jako element codziennego ubioru został spopularyzowany przez aktora z filmu Casablanca i dwadzieścia lat później w wersji damskiej aktorkę ze Śniadania u Tiffany'ego. Trench coat po angielsku to nic innego jak płaszcz okopowy. Numer dziewięć. Zamek błyskawiczny o dzisiejszym kształcie został opatentowany w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i jeszcze tego samego roku odniósł ogromny sukces w postaci pasów z kieszonkami na pieniądze, szczególnie wśród amerykańskich żeglarzy, których mundury nie miały kieszeni. Suwaki były tak wygodne, że następnego roku marynarka wojenna zamówiła je dla dziesięciu tysięcy swoich kombinezonów lotniczych. Numer osiem. W tysiąc dziewięćset czternastym roku amerykańska firma Kimberly Clark odkryła materiał celulozowy, który był pięć razy bardziej chłonny niż bawełna i kosztował o połowę mniej. A jako że bawełny w tamtym czasie brakowało, firma zaczęła sprzedawać materiał armii jako opatrunek chirurgiczny. Wkrótce posłużył on również jako filtr do masek przeciwgazowych, pierwsze na świecie jednorazowe chusteczki higieniczne, a pielęgniarki z Czerwonego Krzyża również znalazły dla niego pewne zastosowanie. Numer siedem. Przed pierwszą wojną światową zegarki na rękę były uznawane za jedynie modny kobiecy dodatek. Mężczyźni używali zegarków kieszonkowych na łańcuszkach. Jednak podczas bitwy było to niepraktyczne. Lotnicy czy oficerowie potrzebowali obu rąk, dlatego zegarek na rękę okazał się zdecydowanie bardziej funkcjonalny. Po udowodnieniu swojej przydatności w działaniach wojennych, zegarki zyskały akceptację również jako modny dodatek męski. Numer sześć. O peryskopach, czyli przyrządach optycznych służących do obserwacji rzeczy znajdujących się poza polem widzenia, wzmianki pochodzą już z siedemnastego wieku. Jednak mówi się, że to w czasie pierwszej wojny światowej zostały one dopracowane do perfekcji. Obecnie najbardziej kojarzą się z okrętami podwodnymi. Jednak pierwotnie służyły do wyglądania z okopów, a lustra w nich nie były w żaden sposób obudowane. Znajdowały się na stelażu. Numer pięć. Jeśli myśleliście, że kiełbaski sojowe zostały wynalezione przez jakiegoś bezdomnego hipstera, jesteście w błędzie. Zostały one wynalezione przez Konrada Adenauera, ówczesnego burmistrza Kolonii, której z powodu brytyjskiej blokady w oczy zajrzał głód. Z tego powodu Adenauer szukał zamienników różnych produktów spożywczych. Między innymi, aby uzupełnić braki białka w diecie, Wpadł na pomysł stworzenia kiełbasek z soi. Wynalazek ten nazwano kiełbaską pokoju. Numer cztery. Jeśli nie lubicie zmiany czasu i to rzekomo przez nią zawsze spóźniacie się do pracy, winy możecie dopatrywać się w czasach pierwszej wojny światowej. To właśnie wtedy wprowadzono tę zmianę. Czas letni po raz pierwszy został wdrożony w Niemczech w kwietniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Celem tego zabiegu było oszczędzenie węgla poprzez uzyskanie wieczorami dodatkowej godziny światła. Numer trzy. Przed pierwszą wojną światową krew z jednej osoby na drugą była przekazywana bezpośrednio. Na pomysł oddawania krwi i przechowywania jej w specjalnych bankach krwi wpadł amerykański lekarz Oswald Robertson. Chciał on być przygotowany do niesienia pomocy, zanim jeszcze pojawią się ofiary. Krew przechowywano do dwudziestu ośmiu dni, a aby zapobiec krzepnięciu, dodawano do niej cytrynianu sodu. Numer dwa. Joseph Pilates, od dziecka związany ze sportem, po wybuchu wojny został internowany wraz z innymi Niemcami na wyspę Man. Pracował tam jako sanitariusz, dzięki czemu zetknął się z wieloma pacjentami niepełnosprawnymi ruchowo. Opracował dla nich specjalny program ćwiczeń wzmacniający mięśnie poprzez powolne i precyzyjne rozciąganie. Po wojnie wrócił do Niemiec, a nowa metoda ćwiczeń stała się znana właśnie pod jego nazwiskiem. Numer jeden. Podczas wojny brytyjskie wojsko szukało twardszych stopów do swoich dział. Angielski metalurg Harry Brearley przypadkiem odkrył, że dodanie chromu do stopionego żelaza daje stal, która nie rdzewieje i nie koroduje. Tak powstała stal nierdzewna, której początkowo używano głównie do produkcji silników lotniczych, sztućców i instrumentów medycznych. Okej, tym błyszczącym jak wisiorek na pierwszą komunię akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!